Dobra, zobaczymy, jak mi pójdzie, słuchajcie.
Match found.
Dzisiaj jestem mainem, mainem Reyny.
The hunt begins.
Tak mi się ostatnio zechciało, żeby kolorystycznie skin ustawiać, a dzisiaj gram Reyną. Ten chyba będzie najbardziej Reynowy i tak nie gram Fantomem. Dobra, Riverek. Tu fioletowy wariant. Fioletowe, wszystko, kurde. To bym ustawił tego Marshalla już, którego kupiłem kiedyś. Przywieszkę to jakąś dać, to żadnej przywieszki nie mam. Czekajcie, dam przywieszkę, która mi się z Arin kojarzy. Z moją siostrą, czekajcie. Co mi się kojarzy z Arin? Zaraz mi się coś skojarzy z Arin. O, Riot Gun... Nie, no to nie, to mi się... No nie mam przywieszki Silvera, <laughs> nie no, żartuję. <laughs> Przepraszam. To było niemiłe, przepraszam. To mi się z Arin kojarzy. Tego nawet skina nie mam. Tu jeszcze mogę coś ustawić, ty. To jest fioletowe. Zaraz znajdziemy jakieś... Na... O, tu jest Reyna. Czemu tego nie wyszukuję? Ja chcę, żeby w Valorancie wyszukiwało po nazwach agentów, a nie, że pod na samej nazwie tego. To byłoby tak super, że sobie wyszukujecie graffiti Reyna i macie same graffiti z Reyną związaną. To byłoby ekstra. Sunset, idealna ma... Jak mi ktoś zabierze Reynę, to co ja mam... Ej, co mam zrobić, jak mi ktoś Reynę zabierze? Gdzie jest Reyna? Tu jest Reyna. Muszę się nauczyć ją instalokować. O Jezu, ja mam czat wyciszony. Ja dzisiaj to udowodnię, że bycie Reynem main... Że bycie Reynem main... <laughs> Że bycie mainem Reyny jest fajne i że się nie jest toksycznym. Ej, no i nie piknął ziomek. Dobra, tutaj, trochę niżej. Dobra, muszę wymierzyć. Czekajcie, wymierzam na monitorze. Okej, taka długość. Okej. Cały rozstaw palców. Tubi. Dobra. Ja jestem miłym graczem Reyny, pamiętajcie. Dobra, chodźcie tutaj, kurde, co wy robicie? Aha, on ma tu... Gdzie on jest? On se stąd poszedł, czy nie? O, ty! Jen, Jen, Jen.
One enemy remaining.
Reyna, go out.
Czemu on na mnie krzyczy? Cypher na mnie krzyczy, a zabiłem półtora człowieka. Dobra, patrzcie na to. A, dobra. Nie, nie boję się. Nie, nie boję się. Nie ma tutaj nikogo. Cyfrowy tu gra. Nie, ja nie wchodzę w tego smoka. Ja tam nie wchodzę. Ja to mam gdzieś, ja tam nie wchodzę. Ja się dam wykazać swojej drużynie teraz.
Reloading.
К Т пошел.
One enemy remaining.
Все, last у нас. э,
No i może powinienem się swojej drużynie po prostu dać wykazać. O, uniwersalny język Valoranta. Nie musiałem mu nic mówić. Po prostu kucnąłem i rzuciłem mu swój pistolet.
По контролем еще или мы готовы куда-то выходить?
A?
Cutting their vision.
У меня вся команда, блядь, по ощущениям.
Cyphera to nie było. Co to za omen? Boże, on po rusku wyzywa, ja nie rozumiem, co on w- mówi.
Маркет, еще маркет даже был.
One enemy remaining.
O. To ja chcę jakąś broń może chociaż. Tak, no, no dobra.
Второй.
Dałem mu, wziąłem mu operatora. Niech się cieszy chłopak.
Still in sight.
Ale się zes...
Still in sight.
Gdzie on uciekł? Chłop wyparował z mapy. Ten Cypher jest oburzony na świat.
Он здесь близко очень.
<laughs> Tak się gra Valoranta, moi drodzy. Lurkująca Reyna, moi drodzy.
Cutting their vision. Last player standing.
To był klon!
Down B. There.
No ale weź tam Nejda rzuć Raze! A, nie ma już, dobra. <laughs> Trzeba wygrać ten mecz. Kim jestem?
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Jestem zwycięzcą. Gelato, gelato, gelato. Sorry. Nie, ona mnie nienawidzi. <laughs> Wystraszyłem się go! Zacząłem sobie przeglądać broń, a chłop nagle wyszedł. Jego trup wyszedł nagle, nie? Dobra, czekajcie, patrzcie na to.
One enemy remaining.
Where the f is Yoru? No!
I.
Poświęciłem się dla Raze. To było zagranie drużynowe. Bo nie ma rangi Plastik dwa, dla ciebie mogę dodać w tej komendzie. Pytanie, czy ktoś trafi plastika pod wykrzyknik R R. O, trafili! Pola trafiła jako pierwsza! Ej, ale Plastik trzy to całkiem nieźle, o Boże.
You're done.
No nie, no ale czy oni wejdą z tego maina kiedyś? Ja tu zajmuję, zabijam jednego, wchodzę tutaj, niszczę trapa. Smoków brak, bo... Dobra, no.
Last player standing.
Nie, jestem spokojny. Kurde, wiesz co? Jest to pomysł. Tylko...
Mogę, czemu nie wziąłem Dismissa? W ogóle miałem taką dziwną sytuację ostatnio w autobusie. Jadę sobie autobusem, nie? Kulturalnie jadę sobie autobusem. No i jakieś chłopy obok mnie, obstawiam lat piętnaście może. Gadają sobie o Valorancie i ja tak już, wiecie, taki side-eye robię i mam takie o nie. Co jeśli mnie kojarzą?
Spike down B.
No ale gadają sobie o Valorancie, coś tam, ja sobie myślę, no dobra, fajnie, chłopaki o Valorancie gadają. Po czym jeden z nich się obrócił, popatrzył się na mnie, spojrzał się na kolegę, na mnie, popatrzył się na kolegę i zaczął coś mówić bardzo, bardzo cicho do niego. I nagle ten kolega też się na mnie popatrzył. Ja byłem jak, o kurde, chyba, chyba mnie skojarzył.
Last player standing.
No i co się stało? No było niezręcznie bardzo, ponieważ do końca jazdy autobusem, dopóki nie wysiadłem, gadali bardzo cicho i się zerkali na mnie co jakiś czas. Ja nie wiem, czy oni się wstydzili podejść, czy jak. W sumie nawet nie musieli podchodzić, stałem literalnie obok nich. Czekajcie, wykluczuję. Dobra, nie wykluczuję. Nie, nie bójcie się podchodzić, ja nie gryzę. Lepiej, żebyście podeszli, powiedzieli siema Jules.
Thank you.
Ja bym powiedział siema, no jest fajnie, a tak to ja się czuję obserwowany cały czas. Na górze róże, na dole Jules, mainem Reyna od dzisiaj jest, jedyny Radiant na tym serwerze, który nie zachowuje się jak zwierzę, ascendant w piku, aim w bagażniku, streamy na Twitchu wciąż prowadzi, a YouTube za drzwiami pozostawił.
Switching sides.
Ej, nieprawda. Gdy gra na Warszawie, to się rage'uje, cóż to normalne, bo jest streamerem. Julesgranie, przepraszam za me zachowanie, piszę ci ten wiersz, aby ci uświadomić, jak wspaniałym i wartościowym twórcą jesteś. Czy Elio zasługuje na unbana? Ocena. Co sądzicie o wierszu? Biały wiersz bardziej. No i git. Piękny. Unban dziesięć na dziesięć. Tak się gra w tego Valoranta. Heda może nie było. Co jeden na A robi? Nie na A se wbili. Aha. Nie bij mnie, Yoru! Chciałem się healnąć! Ciekawe, czy będą mi patrzeć tego top mida.
Pathetic.
Ta Fate to chyba line-upa mierzyła, mi się wydaje. Jestem prawie tego pewien, że ona mogła mierzyć line-upa. Ale kto tak kuca? Aaaa! Ja pierdzielę, jak się wystraszyłem! Jezus! Ja pierdzielę!
One enemy remaining.
Tak się gra z Judge'a, moi drodzy! I'm the best judge player in the world! I'm the best! Oni się mnie bardziej wystraszyli. No i z Vandala nie umiem grać. <laughs> Co to było? Ja się tak wystraszyłem! Jak oni to przegrają po mojej akcji z Judge'em, to ja nie wierzę w ludzkość. Ale na szczęście Omen to wygrywa. Ile klipów? Dziękuję bardzo za klipowanie.
Spike down mid. Six.
No nie blokuj mnie, Raze! Przepraszam. Jestem spokojny. Ucha nos.
One enemy remaining.
Czy ktoś. Cichosza.
Barely work.
Najspokojniejszy gracz. No, ja, ja jestem spokojny, spokojnie. <laughs> Spokojnie. Nie oceniajcie mnie, proszę. <laughs> Sorry. Teraz pokaż, jak to się robi. Dobra, Adam, pokażę ci, jak się gra z Outlawem. Patrz na to. Patrz. No, czemu mnie nikt nie pikuje? Dobra, spokojnie. Dajcie mi sekundę. No na cholerę mi to smokujesz. No. Spokojnie, to był ostrzegawczy strzał. Wystraszyłem ich, że mam Outlawa i teraz, teraz zabiję. Dostałem asystę S?
Down A.
No <laughs> I się mnie nie spodziewają. Kto by się spodziewał Reyny w winie minutę po rozpoczęciu rundy? No nikt. Nikt poważny na pewno. Ja się, ja tu siedzę. Moje A D H D już nie wytrzymuje. Ale ja tu będę siedział do końca rundy. Wytrzymam. Gorzej jak Cypher użyje ulta. Tego nie przemyślałem. Jak Cypher użyje ulta, to jestem skończony. Ale nie użyje ulta. Bo nie ma gdzie teraz użyć ulta. Chamber na to nie pozwoli.
thirty seconds left.
Jezu, ile można czekać w jednej pozycji? Ja to naprawdę nie wytrzymam. Jak oni pójdą B, to się załamię. To jest osiemnaście sekund, gdzie oni są?
One enemy remaining.
Nie no, oni poszli B.
Spike down B.
Oni, oni literalnie poszli B. Dobra, najłat... S, G G.
Defenders win.
To była najlepsza runda w moim życiu. Widzicie, M V P mam, Reyna tam było napisane. No i patrzcie, no Diament dwa, osiemnaście R R, no żyć nie umierać, no.
Spike down A.
девяносто sova.
Ja pierdzielę.
One enemy remaining. Spike down A.
Low H P last.
Spike on side. Nie ma co wychylać na niego jakoś głupio. Let's go.
Spike planted.
Musi Neon szybciej podejść.
One enemy remaining.
Last long, last long.
Last player standing.
Aha. Aha. <laughs> To nieźle. <laughs> And down.
One enemy remaining.
LOL, ja umiem w to grać. Ja nie wiedziałem, że ja Valoranta umiem grać. Coś się dzieje.
Spike down mid. One enemy remaining.
O Boże, ale dobra, zrobiłem. Ej, mam staty dziesięć zero. To się nie dzieje. <laughs>
Uh, one up tube.
My bad. Close, close, close.
Last
Aha. Dobra, widzę, że oni sobie radzą. Last long.
Spike down, attacker spawn.
O, dobra, nice. Okej, git wyszło. Ta pozycja jest fajna, lubię tę pozycję teraz, jak jest to zasłonięte. Bo tamta pozycja teraz na górze jest naprawdę fajna. Mimo. Nie byli side, więc ja mogę sobie to przypuszować.
Spike planted.
Coś tu po tultach chcę zagrać.
One enemy remaining.
A, to nawet nie Sowa.
So inside maybe heaven.
Last player standing.
Nowhere to run!
No było gorąco, wam powiem. O Boże. Dobra, może kogoś zabiję. Dobra, zabił dwóch, bo... Dobra, okej, obiłem, nie? Jakby, that's okay, obiłem. Brimstone zabił dwóch ultem.
You disappoint me.
Aj, za bardzo, too greedy, too greedy. Dobra, jestem trochę przed szansą. I die for you. Nie wiem, czy kogoś w neście nie ma. Nie sprawdzam.
Spike planted.
Niepotrzebny overheal.
Still in sight.
Last player standing.
Insect. Cutting their vision.
One enemy remaining.
Results.
Let's go! Let's go! Dobra, Reyna main! That's crazy, actually. Nie, spieprzyłem, za bardzo, za bardzo na... Źle wychyliłem. Źle wychyliłem. Powinniśmy do B pójść.
Spike down mid.
O nie, Outlaw się zaczyna. Dobrze, że mam full kewa. No nie, ale ich pobijałem. Nie, ale że się spodziewał mnie tu.
thirty seconds left.
Outlaw! Chłop umie z Outlawa grać! Ludzie nie potrafią z tej broni grać, a akurat enemy Sova potrafi.
You disappoint me. My ult ready. Still in sight.
Э, Пушит спину лама. Эй.
One enemy remaining.
Let's go! Dobra, potęga!
O Boże, nie! <laughs> Okej. To całkiem fajna wiadomość, że robimy taki dojazd, bo to po prostu wychodzi.
One enemy remaining.
No to wyszło lepiej niż dobrze. Lasaj. Gdzie on jest? Ten sowa wyparował, ty. Tej sowy nie ma. Nie, tam nikogo nie ma, nie? Dobra, mam cię, zapany.
Your life won't go to waste.
dwadzieścia sześć dziewięć staty, co się dzieje? Julesgranie umie grać Valorant? Dobra, zginął.
Still in sight.
To dobra... No nie, no i zepsułem sobie staty. Mam już dziesięć deadów, a tak ładnie to wyglądał z tymi dziewięcioma. Wygraliśmy dwadzieścia sześć dziesięć staty. No dobry mecz to był, tak? Dobry mecz to był. Ile na plus dostanę? Mam zero punktów na D dwa obecnie. Ile będę mieć? Obstawiam dwadzieścia sześć dostanę. To jest fajny mecz. Muszę za niego dużo dostać. Mecz M V P. dwadzieścia siedem nawet! Ej! No fajnie. Dobra, wyślę miłe, że mi dobrze poszło. Dobra, wysłałem jej, że mi poszło <laughs> dobrze wreszcie. Ale dosłownie dwa wilki, nie? dziewięć dwadzieścia, dwadzieścia sześć dziesięć. Nic pomiędzy. One side somewhere? I heard. Yeah, one side, one side. Dead. Dobra, dobry wjazd na to A mieliśmy, ty. Let's go. Dobra. Zarąbisty wjazd mieliśmy na to A. O Boże. To było głupie, to było głupie. Dałem jej heada, nawet nie wiem kiedy. O, stracił H P. Kewa dobrze nie stracił, bo nie musi dokupować, ale... Co jeszcze nie gra mida, interesting actually. Albo nie też Astra mają, co?
One on site. One
One vents. Chciałem być lurkującą Reyną, ale może lepiej nie. Może lepiej pomogę teamowi. Side? Two side, one fifty-five. Dobra, nice. Czy to będzie wygrany bonus? Jest na to szansa. Uuu, one more side. Wierzę. Oj, ta Reyna. O Boże! Nie spodziewają się go tam, jest git. To może wyjść. Tylko spokój jest potrzebny. To może wyjść. Ej, to wyjdzie.
A, nice try. A z niewidzami? Aha, Rea, ty mnie nie oglądasz. Okej. Jesteś moim widzem, no dobra. Jak chłop się od niej wywalił? To mi ostatnio Julia opowiadała, że jej kot Benio, bardzo słodki kot, kocham tego kota całym sercem. Aczkolwiek Benio, wiecie co Benio zrobił? Benio to jest skubany kot. Chłop się wysikał w kuwecie, grzecznie się wysikał, ale wiecie co zrobił? Nie wytarł łapek. Nie wytarł łapek i przyszedł na łóżko do Julii i wziął i wytarł te łapki o jej prześcieradło i se poszedł.
Wait, wait, wait. They're broken, never mind.
Po prostu przyszedł wytrzeć jej na łóżku łapy. Rozumiecie to? Sigma po prostu. Dokładnie, no. Benio Sigma, no.
Fly, fly. Fly, fly.
No mogłem zabić.
One more, one more.
Dałem mu szansę po prostu. No i on wykorzystał.
one twenty on him, one twenty on him.
Nie wiem, dobra. Chciałem coś powiedzieć, ale zapomniałem co. No nie mogłem. Kocham Riot, miałem awka w team na rankedzie przez wszystkie rundy, chciałem zagrać kolejną grę i nie mogłem zagrać, bo dostałem karę za awkę na sto sześćdziesiąt godzin, więc tak, spocona multipla. Muszę ci wytłumaczyć, dlaczego dostałeś tak długiego bana. Po pierwsze, prawdopodobnie byłeś sam A F K. Wyszedłeś z gry, nie było cię parę rund, no nie bez powodu dostałeś bana za A F K, tak? Drugi powód, dlaczego dostałeś bana na sto sześćdziesiąt godzin. No, jest to zastanawiające pytanie i już ci śpieszę z odpowiedzią. Dostałeś na sto sześćdziesiąt godzin bana, dlatego że to nie był twój pierwszy ban, tylko już pewnie piąty z kolei. Tym bardziej, że te bany w Valorancie działają tak, że najpierw dostajesz ostrzeżenie pierwsze, za A F K chyba dostaje się dwa ostrzeżenia, zanim dostanie się pierwszego bana, potem dostajesz bana na, nie wiem, kilka minut, potem na ileś tam godzin, więc to musiał być stary twój, nawet nie wiem, który już ban z kolei, że dostajesz na tyle godzin, nie? To musiał być naprawdę trzydziesty twój ban chyba.
One get.
Więc tak.
Spike down mid.
Sage zabiła trzech jednym full auto.
Last player standing.
Chcecie mi powiedzieć? Dobra, chociaż tą Reynę zabiłem, ale co ta Sage tam na midzie zrobiła? Jezu, ale mnie blokują w tym Valorancie. Nikt... Czemu oni nie mówią, że chcą iść na A? Nie, dobra, ja mam jakiś ten... Staka. Nie, oni sobie na Discordzie gadają. Ja bym chętnie im pomógł, gdyby mi też powiedzieli swoją taktykę. Tak mi się wydaje.
Can ult wait.
Może się mylę. Ale w trójkę im grają.
One enemy remaining.
Dobra, wygraliśmy to. Dosyć szybko na tym flashu wychylił, to trzeba przyznać.
Still in sight.
Hop chyba krzyczał go B, go B. Strasznie krzyknął.
One enemy remaining.
Dobra, nice, jest pięć siedem, super.
One enemy remaining.
Rams, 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 rams!
Last player standing.
Jak on się wydarł, wystraszyłem się! Dobra, mamy to.
Wait, wait, wait.
Going B. Jeszcze to zasługa miłe, może tak być, słuchaj. Maybe side. O, yy, cat. Kto kupił Vandala w drugiej rundzie? Ktoś od nas kupił. Ale mi spraya dali na mordę. O Boże.
Spike down B.
Co tu się zadziało? <laughs> What the... <laughs> Co się zadziało? <laughs> Ale dziwna runda to była.
So meaningless.
Will
not kill my ally.
Czy ten spray coś dał? I don't know. To jest głupie, że ja to pikuję, wiecie o tym? No, above there. To było strasznie głupie.
One enemy remaining.
One mid, two mid, two mid. Ale mi dał one tapa. Dobra, mogę ich fajnie zajść w tej rundzie. B is full clear. Yeah, mid steps. Nie, chłop to patrzył. Czajcie? Aha. Nie umiem! To jest apush. To jest apush. Mówiłem, że... <laughs>
Cutting their vision.
Last player standing.
Cutting their vision.
One enemy remaining.
Last, last door. Aj, dobra, zbejtowałem sobą, to było poświęcenie. Nie no, znowu idą A. Nie, to jest fake, to jest fake.
One mid.
To jest fake. Oni pójdą B.
Last two mid. Uh, eight no mid.
Spike down A. One enemy
Last one.
On pójdzie B, miałem na myśli.
remaining.
No, mówiłem, że pójdzie B.
Defenders win.
<laughs> Jej, wygraliśmy, let's go. Na plus, no nie grałem super, ale ile na plus? dziewiętnaście, no nie tak źle, czterdzieści sześć R R jest git, nie? Mogło być gorzej, okej?